Zajmuje, kiedy ktoś podejmuje decyzję, tak, chcę przeprowadzić sobie taki test?
Sam M S R mówi w ten sposób, że sugerowaną metodą jest następny skrót, czyli D C F, Discount Cash Flow, a, czyli sugerowana metoda wycena to jest metoda dochodowa. A, bo są bardzo różne metody wyceny, a, ale takie najbardziej uznawane za prawidłowe obarczone są, oparte są na kwestii przyszłych dochodów. Dlaczego? To znowu przykład taki konkretny, może taki ludzki. Jeśli masz, nie wiem, dziesięć tysięcy wolnych środków i chcesz ulokować na lokacie bankowej, to szukasz takiej lokaty, która da ci największy przepływ z powrotem, czyli na przykład, nie wiem, sześć procent w skali roku. Jeśli jeden bank ci daje dwa procent, a drugi sześć procent, to znaczy, że za rok od jednego banku z tych około tysiąca otrzymasz tysiąc dwadzieścia złotych, a od drugiego tysiąc sześćdziesiąt złotych. W związku z czym a wycena tej lokaty jest wyższa w przypadku wyższego oprocentowania, bo więcej przyniesie ci pieniędzy w przyszłości. I tak mniej więcej postępujemy z firmami. Te, które w przyszłości będą bardziej dochodowe, są bardziej warte, więcej warte dla potencjalnego kupującego.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.